Feeling the sun, party done, shadows walking home.
I dzisiaj zapraszam Was na... I dzisiaj zapraszam Was na... I dzisiaj zapraszam Was na... Hejka kochani, witam... Nie. Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. I dzisiaj mam dla Was drugi filmik. Jakby mogę już to nawet nazwać w sumie serią, bo pojawi się jeszcze jeden filmik. Czyli pakowanie walizki, pakowanie bagażu, ogólnie pakowanie. I mam dzisiaj dla Was drugi filmik właśnie tego typu na moim kanale, bo pierwszy pojawił się rok temu, jak leciałam do Bułgarii. Tym razem nigdzie nie lecę, a jak już widzicie po tytule, jadę do Pragi. W sensie nie wiecie jeszcze, gdzie jadę, ale już Wam mówię. Jadę do Pragi, do Czech na koncert Eda Sheerana. Po prostu czekam na to od po prostu nie wiem ile. Strasznie o tym marzyłam, w końcu się to spełni i po prostu ja się tak nie mogę doczekać. Kiedy wy to widzicie, jestem już po na pewno i wróciłam już z Pragi, a kiedy ja to nagrywam, to jutro z rana jadę do Czech, więc się strasznie nie mogę doczekać i mam nadzieję, że ten filmik wam się spodoba i nie pakuję walizki, choć miałam taką opcję, ale wtedy bym się pakowała z moimi rodzicami, a ja wolę się spakować sama i mieć osobno wszystkie rzeczy, więc pakuję się w tą oto torebkę. Ona jest z Sinsaya, ma tutaj taki dłuższy sznurek, nie wiem jak to nazwać. No i jest ogólnie pojemna, pokazywałam Wam ją w jednym z vlogów z odliczania do wakacji. Ma tutaj taką jedną w środku komorę na zamek i dwie takie pojedyncze już niezapinane, no i jedną tą taką dużą, no. I właśnie nie mówiłam Wam, na ile ja jadę. W niedzielę jest koncert 7 lipca, czyli jutro, dzisiaj jest 6. I zostaję do poniedziałku, w poniedziałek wieczorem wracam, więc no, będę miała taki jeden dodatkowy dzień na zwiedzanie, coś tam, coś tam. Już mam plan i na pewno będą vlogi, więc wyczekujcie po opakowaniu właśnie torebki. Nie wiem, jak to nazwać. Będzie vlog jeden albo będą dwa vlogi, nie wiem. I wiem, że za dużo gadam, ale przechodzimy już do <laughs> pakowania. Nie będzie tego jakoś mega dużo, no bo jadę jednak na 2 dni, ale też wzięłam Na przykład jak jadę na 2 dni, to wzięłam 3 bluzki, wiecie, tak na zapas i no. Teraz zaczynamy właśnie od bluzek. Więc tak, nie wiem w jakiej bluzce jeszcze pojadę, ale na pewno jakiejś pojadę, bo no będę zmieniać przed koncertem. Więc w jednej bluzce pojadę, wezmę do samochodu, w sensie będę w niej ogólnie od rana. Drugą bluzkę mam na przebranie, jakbym się poplamiła czy coś w tym stylu, wiecie jak to jest. Więc mam tutaj taki golf, w sensie to nie jest golf, bo to sięga tak gdzieś dotąd, dotąd może. No i jest na krótki rękaw. Jeszcze będzie to wszystko prasowane. Jest ona z Terranovy. Następna bluzka to jest już na koncert. W niej będę właśnie na koncercie. Jest to taki crop top, taki na ramionczkach, taki zwykły czarny, również taki prążkowany. Tak się prezentuje i pochodzi on z New Yorkera. Następną już ostatnią bluzką, którą biorę, jest to właśnie ten t-shirt z Cheryl Blossom. Jak oglądacie mnie, to na pewno bardzo dobrze ją kojarzycie. I jest ona ze stronki Hope 19, Hope 90. Teraz czas na długie spodnie, jednych Wam nie pokażę teraz, ale są to czarne spodnie z łańcuchem, w których będę na koncercie, bo akurat mi tak właśnie pasowały do całej stylizacji, którą przymierzałam, czy będzie mi to pasować, czy nie. I tak, to są też również mam fit spodnie, ja uwielbiam takie spodnie, więc właśnie takie biorę. No i są takie zwykłe z postrzępionymi nogawkami z Terranovy. Jeśli chodzi o takie ciuchy w stylu kurtka, bluza czy coś w tym stylu, no to mam tutaj taką moją neonową kurtkę na długi rękaw, kurtka jeansowa, jak widzicie, taka krótka. Jest ona z Bershki, więc również leci ze mną do Pragi. No i tak do samochodu, bo może być zimno, zabieram sobie taką czarną bluzę zwykłą, ona jest z Sinsaya. Biorę ze sobą jedną parę moich ulubionych okularów. Zaraz Wam je tutaj pokażę. Mam w takim różowym pokrowcu okulary. Tak się prezentują, jak widzicie, tak. Biorę też skarpetki i te inne rzeczy, ale ich Wam tutaj nie pokażę właśnie. No, ale biorę jeszcze inne rzeczy, które właśnie nie będą tylko u mnie w torbie. Biorę sobie takie naklejki, a właściwie to jest jedna naklejka tutaj na czoło.
I właśnie jak możecie się domyślać, będę ją miała na koncercie przyklejoną, więc już się nie mogę doczekać. Jest naprawdę prześliczna, takie diamenty i kupiłam tą naklejkę w Action. No i do samochodu książka, której nie mogę się strasznie doczekać, bo sobie powiedziałam, że będę ją czytać w drodze do Pragi. I jest to książka Pozwól mi wrócić, mojej ulubionej autorki. Nie będę teraz <laughs> wymawiać tego, ale możecie sobie zobaczyć. Jest naprawdę super. Mam dwie inne książki, które stoją przede mną, ale nie o tym teraz. No, biorę portfel, no i mam w nim pieniądze, korony czeskie oczywiście i legitymację i mój dowód. Nie muszę mówić tutaj o tym, że biorę bilety. Tego wam tutaj nie pokażę, bo akurat nie ja to mam, ale no to jest taka oczywista oczywistość. A! Zapomniałam. Biorę statyw, na którym właśnie nagrywam, który stoi przede mną, więc właśnie go biorę i zobaczymy, może coś fajnego ponagrywam, coś nie wiem, <laughs> ale biorę go na pewno. I biorę również ze sobą oczywiście moją ładowarkę do mojego telefonu, ładowarkę do powerbanka, powerbanków. No i biorę ze sobą taki jeden powerbank, no i drugi. Nigdy nic nie wiadomo, a na koncercie powerbanki są po prostu niezbędne i bardzo się przydają. Tutaj płyn do zmywania makijażu, płyn micelarny. Jest tu końcówka, ale raczej coś nim jeszcze zmyję. Biorę też oczywiście waciki i mam tutaj kosmetyczkę, którą Wam też zaraz pokażę. I nie przeraźcie się, bo biorę dość sporo kosmetyków, jak na 2 dni, ale po prostu biorę wszystko to, dzięki czemu zrobię sobie makijaż na koncert właśnie Eda, bo już robiłam makijaż i wiem po prostu, co potrzebuję. Dlatego tu mam te wszystkie potrzebne rzeczy, więc zaraz Wam je pokażę. Biorę końcówkę mojego perfumu, następnie zalotka, podkład Fit Me numerek 105. Biorę również 3 pomadki, bo nie wiem, która mi będzie pasować, bo tego nie sprawdzałam, dlatego biorę 3. Pierwsza to jest moja ulubiona z Miss Sporty Made to Last 24 Hours. Taka nudziakowa, jak widzicie. To jest z Lovely Extra Lasting Matte and Lasting, no taka różowa matowa. Trzecia, właśnie o niej pomyślałam na samym końcu, bo ona jest taka w sumie koncertowa, wiecie, taka No zaraz Wam pokażę. I jest ona taka metaliczna, bardzo metaliczna, więc właśnie ją też zabieram. Tusz burleska z Wibo, mój ulubiony. Rozświetlacz z Lovely, gąbeczka Beauty Blender, korektor Liquid Camouflage z Lovely, taki rozświetlacz z Catrice, pomadę z Wibo Dark Brown, eyeliner taki oto z Lovely. Następnie mam dwie paletki, dzięki którym właśnie zrobię ten makijaż. I pierwsza to jest Sorbet Eyeshadow Palette, taka o. A trzecia to Choco Bones i obydwie są z Lovely. I na samym końcu biorę cztery pędzelki, które mam zapakowane w takie oto osłonki na pędzle. Więc pierwszy mam taki, ten taki, taki i taki. Koncert biorę sobie tą oto moją torebkę. Jest ona również z Sinsaya i no taka zwykła oto taka torebka. Biorę oczywiście jeszcze Tangle Teezera. Jeśli chodzi o buty, to zakładam moje huaracze, najwygodniejsze buty na świecie. Żadnych innych nie biorę, tylko te to są najwygodniejsze buty na świecie, więc właśnie w nich jadę. Więc czas się spakować. Być może wezmę niebieski brokat. I to w sumie na tyle w tym filmiku, więc mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie na dole ten czerwony przycisk. No i widzimy się już w następnym filmiku, więc do zobaczenia i pa!